Ostatnie świadectwo Jana Chrzciciela o Jezusie. Następnie Jezus wraz z uczniami przybył do ziemi judzkiej, gdzie się z nimi zatrzymał i chrzcił. Jan także udzielał chrztu w Ajon, niedaleko Salim, bo było tam dużo wody i ludzie przychodzili do niego i przyjmowali chrzest. W tym czasie Jan nie był jeszcze osadzony w więzieniu. Między uczniami Jana a jakimś Żydem doszło do sporu co do rytualnego oczyszczenia. Poszli więc do Jana i powiedzieli mu.
Rabbi, ten, który był u ciebie na drugim brzegu Jordanu i o którym dałeś świadectwo, właśnie on udziela chrztu i wszyscy garną się do niego.
Jan odparł.
Człowiek nie może posiadać niczego, czego wpierw nie otrzymał z nieba. Wy przecież sami jesteście świadkami, że wyznałem, nie jestem Chrystusem, lecz zostałem posłany przed Nim. Ten, kto poślubił pannę młodą, jest panem młodym. Przyjaciel zaś pana młodego, który mu towarzyszy i słyszy go, cieszy się ogromnie na jego głos. Taka właśnie radość mnie przepełnia. I trzeba, aby on wzrastał, ja natomiast, abym się umniejszał.
Pochodzenie Jezusa i Jego nauki.
Ten, kto przybywa z wysoka, jest ponad wszystkim. Kto zaś pochodzi z ziemi, do niej przynależy i mówi po ziemsku. Ten, kto przybywa z nieba, jest ponad wszystkim i daje świadectwo o tym, co widział i słyszał. Tymczasem nikt nie przyjmuje jego świadectwa. Ten jednak, kto przyjął jego świadectwo, tym samym potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ten, kogo Bóg posłał, głosi jego naukę, gdyż Bóg daje mu swojego ducha bez ograniczeń. Ojciec miłuje Syna i wszystko przekazał w jego ręce. Stąd każdy, kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto natomiast nie jest posłuszny Synowi, nie będzie miał udziału w tym życiu, lecz ciąży na nim gniew Boży.